Cześć YouTube, kolejny raz D J Marek z Diodus Events. Właśnie tak jak tu widzicie, wjeżdżam na salę w Jażyńcu. Dziś przygotowuję czterdzieste urodziny. Wjeżdżam od razu do tyłu. Zawsze ładowałem tam przodem, ale teraz będę ładował tyłem. Przynajmniej mam nadzieję, że będą otwarte drzwi, więc wjeżdżam sobie tutaj i zaraz sobie tutaj cofnę, tu gdzie ten stolik stoi. I no mam nadzieję, że, że mi tutaj otworzą te drzwi. Mam nadzieję, że mi tutaj otworzą i że no nie będę musiał czekać na klucz i tak dalej, nie? Mam dzisiaj znowu maszynę do lodu, więc też trochę więcej rzeczy do, do podłączenia. To gdzieś tam ten czas, gdzieś tam ten czas ucieknie na pewno. Wow, sorki. Biegu nie włączyłem tej. Gazu dajesz, a biegu nie włączyłeś. Taki, żeś jest kierowca. Okej. Dobra, idę zobaczyć, bo nie wiem jak tam z tym daszkiem, żebym mógł drzwi otworzyć, żeby mi nie haczyło. Zaraz zobaczymy. No, także jestem już na miejscu. Zapraszam do oglądania. Jeszcze inaczej. Myślałem o tamtym wejściu, a teraz będę wchodził tym. O, flaszka jak zwykle wywalona.
No, maszyna już chodzi. Widzieliście przed chwilą, jeszcze pokażę wam później, jak będą już jakieś kostki, to wam jeszcze też pokażę. Ale włączona już jest i co najważniejsze, ja sobie wnoszę tutaj, zobaczcie, jeszcze lepiej tamtymi drzwiami. Jeszcze nigdy tamtymi nie wnosiłem, ale jest o wiele lepiej, bo tymi, zobaczcie, jest tutaj o wiele dalej i jeszcze stoliki przeszkadzają. Także tutaj byłoby dalej, a w dodatku na zewnątrz też by było dalej, bo zobaczcie, tam jest ten dach i ja bym nie podjechał pod same drzwi. Więc okazałoby się, że jeszcze byłoby dalej. A tutaj mogłem sobie podjechać pod same drzwi. Nie? Zobaczcie, tutaj jeszcze taka odległość od tych, od tego daszku. To tyle bym musiał jeszcze nosić, a tutaj nie ma tego dachu, to sobie podjechałem aż, aż tutaj pod, pod same drzwi praktycznie. Także zobaczcie, jak mam blisko tutaj. Tylko dosłownie pięć kroków i, i już jestem. Także noszę sobie tutaj, jeszcze teraz muszę głowy przynieść z samochodu. Tak, no tu z przyczepy jeszcze tylko kolumny i tam te moje stanowisko. Tak. No i później już montowanie tego tutaj. Też się zastanawiam, czy zrobić na czterech metrach, tak jak teraz jest, te cztery metry kratownicy, czy dołożyć jeszcze metr i, i zrobić przez całą salę. Kurczę, nie wiem, ale chyba te cztery metry byłoby lepiej, bo po co świecić po stolikach, a tutaj jest, jest sala taneczna, więc chodzi głównie o oświetlenie tego miejsca, a tu po stolikach nie trzeba świecić, więc, więc tutaj dodatkowa kratownica chyba nie będzie potrzebna. Zrobię chyba na cztery metry. Głowy już mam, biorę kolumny teraz.
Aktualizacja. Zrobiłem tak jak ostatnio, gdy byłem na tej sali. Czyli po prostu pary wyrzuciłem na górę, na górną rurę, a na dolnej zrobiłem głowy i pozostałe lampy i myślę, że też jest ok. No, teraz jeszcze praktycznie zostaje mi tylko podniesienie tego do góry i podłączenie nagłośnienia. No, to by było na tyle. I wytwornicę dymu jeszcze gdzieś muszę umieścić. Nie pamiętam, gdzie ją miałem ostatnio. Ale gdzieś tutaj chyba, bo tam nie chcę jej dawać. Tu by było idealne miejsce. Tutaj. Ale nie mogę jej tu dawać, bo jak otworzą drzwi od kuchni, to, to cały dym poleci tam, bo zawsze przewiew jest w tamtą stronę i, i, i wszystko leci do kuchni. <laughs> Także, także będzie ona musiała stać gdzieś tutaj chyba. Chyba ją sobie tutaj postawię po prostu i, i będzie dawała na wprost. Tak, tak chyba najlepiej. Dobra. Podłączam dalej. I za chwilę pokażę Wam może kolejną aktualizację, a jak nie, to, to pokażę Wam już na koniec, jak będzie gotowe. Tutaj mam światło, uplighting i dym, a tu nagłośnienie.
W zasadzie wszystko już mam. Idę odnieść ten wózek na przyczepkę, bo tutaj za bardzo nie mam miejsca, żeby go ulokować, więc odniosę go do przyczepki. Tutaj wszystko już jest. Przyniosę jeszcze tylko ekran do projektora i no i kabelki potrzebne właśnie do projektora. A reszta już tutaj jest. Ale to może będę Wam pokazywał za chwilę, także poprzynoszę jeszcze te ostatnie rzeczy. Schowam sobie ten wózek i... I co jeszcze? Aha, no i muszę się przebrać.
Także udało mi się nawet dosyć szybko. Chyba że jeszcze czegoś nie mam, o czym nie wiem. <laughs> Nie. Tylko stojaczek do ekranu, ekran. Tak. I kabel wideo. I przedłużacz do projektora. Nie wiem, może dwa będą potrzebne, bo muszę na stoliku go postawić. No najwyżej wezmę dwa. Dobra. Tak, zacznę sobie od tych kabelków. Wezmę dwa, nie będę musiał tutaj przychodzić. Ech, to muszę dwiema rękami złapać, więc tego wam nie będę pokazywał. Przebierania też nie będę wam pokazywał. <laughs> Za chwileczkę pokażę wam, jak nam to wszystko wyszło.
Okej. Która godzina? W pół do piątej. W pół do piątej mam wszystko załadowane. Właśnie skończyłem obchód, że tak powiem. Wszystko git, można jechać. Także, także ruszam. A co tu się tak ciemno zrobiło? Hmm. Nie wiem. Dobra. E, ruszam, wyjeżdżam tutaj z sali. O, tu jeszcze widać salę. Tutaj plac za salą. Przyczepkę w lusterku. Ach, nie widać. Zaparowane. Zaparowane. Ale tam światełka chyba widać. <laughs> Dobra. Także wyjeżdżam na drogę. No i to tyle. Do zobaczenia przy okazji kolejnej imprezy. No i oczywiście w kolejnych filmikach. Trzymajcie się. Cześć.